Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały. Wolę odwieczną spełniłeś, Ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga Człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czekał. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli.
Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień czwarty. Jezus u piersi matczynych. Jak tylko Jezus został spowity, zażądał i dostał mleka z piersi Przenajświętszej Matki swojej. Oblubienica pieśni nad pieśniami pragnęła widzieć brata swego u piersi macierzyńskich. Któż mi da ciebie, brata mego ssącego piersi matki mojej? Otóż oblubienica ta pragnęła tego, ale nie miała szczęścia doczekać się tej pociechy. Lecz nas spotyka ten los szczęśliwy, że widzimy Syna Bożego stającego się człowiekiem, stającego się bratem naszym i biorącego pokarm z dziewiczych piersi Maryi.
O jakimże to cudnym widokiem było dla nieba całego patrzeć, że Syn Boży, stawszy się dzieciątkiem, ssie mleko z piersi dziewicy, będącej Jego stworzeniem. Ten, który przedziwną opatrznością swoją żywi wszystkich ludzi i wszystkie zwierzęta, staje się tak wątły i biedny, że potrzebuje odrobiny mleka macierzyńskiego dla utrzymania się przy życiu. Święta Paulina Kamedułka, wpatrując się w obrazek przedstawiający Jezusa u piersi Maryi, wpadła w zachwycenie od uczucia miłości Boga, która wtedy jej serce zalała. Pan Jezus mało brał pokarmu i rzadko kiedy w ciągu dnia. Siostra Anna Franciszkanka, wielkiej świątobliwości zakonnica, dowiedziała się w objawieniu, że Przenajświętsza Panna tylko 3 razy w dzień karmiła Dzieciątko Jezus. Mój Boże, jakże drogim dla nas było to mleko, które miało urabiać w żyłach Pana Jezusa krew Jego i stać się potem jakby zbawienną kąpielą dla omycia i oczyszczenia dusz naszych. A zwróćmy tu i na to uwagę, że Jezus brał ten pokarm dla żywienia tego ciała, które miał pozostawić nam na pokarm w Komunii Świętej. Tak więc jest w istocie, o malutki Odkupicielu mój, że miałeś mnie na myśli, gdyś ssał pierś macierzyńską. Mleko, które spożywałeś, zamieniałeś na krew, aby ją potem przelać, umierając za mnie. I taką to ceną zamyślałeś już wtedy odkupić duszę moją i żywić ją Przenajświętszym Sakramentem, który jest zbawiennym mlekiem zachowującym w nas życie łaski. Mlekiem dusz naszych, powiada święty Augustyn, jest Chrystus. O najdroższe dziecię moje, o Jezu mój, pozwól, bym zawołał z oną niewiastą, o której wspomina Ewangelia. Błogosławiony żywot, który Cię nosił, i piersi, które ssałeś.
Błogosławionaś Ty, o Matko Boga, któraś miała szczęście karmić Syna Bożego wcielonego. O pozwól, bym się przyłączył do Jezusa, żeby i mnie dostało się z piersi Twoich kilka kropelek mleka miłości i serdecznego nabożeństwa do Przenajświętszego Dzieciątka Jezus i do Ciebie, moja najdroższa Matko. Składam Ci dzięki, o boska dziecino, któraś poddała się potrzebie ssania mleka, żeby mi objawić Twoją miłość. To właśnie dał do zrozumienia Zbawiciel świętej Magdalenie de Pazzi, gdy jej powiedział, że poddał się konieczności brania pokarmu z piersi matczynych, żebyśmy poznali miłość, jaką ma ku duszom przez Niego odkupionym. Modlitwy i postanowienia. O najsłodsze i najdroższe Dzieciątko, Tyś chlebem niebieskim żywiącym anioły, Ty dostarczasz pożywienia wszystkim stworzeniom. Jakże się to stało, żeś raczył żebrać odrobinę mleka dziewiczego, żeby przy życiu się utrzymać? O miłości, skąd u Ciebie taka siła, żeś Boga do takiej niemocy przywiodła, że aby nie umrzeć, potrzebuje trochę pokarmu. Lecz rozumiem Cię, mój Jezu, Ty zsiesz mleko z łona Maryi w tej stajence, żeby je później zaofiarować Bogu, gdy się na krew Twoją przerobi, i żeby na krzyżu stało się ofiarą zadośćuczynną na odpuszczenie grzechów naszych. Dawajże, Maryjo, dawaj mleko, jakie posiadasz w łonie Twojemu temu Synowi ukochanemu, gdyż każda kropla krwi tej służyć będzie na oczyszczenie dusz naszych z grzechów i na żywienie ich następnie w sakramencie ołtarza. O mój Boże, jak to być może, żeby ktoś, wierząc w to, coś uczynił i wycierpiał za niego, nie umiłował Cię z całego serca? A ja sam, jakże mogłem, wiedząc o tym, okazać Ci się tak niewdzięcznym?
Lecz całą moją nadzieję pokładam w dobroci Twojej, bo wiem, że nią powodowany udzielisz mi łaski Twojej, bylem jej szczerze pragnął. O dobro najwyższe, żałuję, że Cię obrażałem i kocham Cię nad wszystko. Więcej powiem, Ciebie tylko kocham i Ciebie jedynego kochać pragnę. Ty jesteś i zawsze będziesz jedyną miłością moją. Najdroższy Odkupicielu mój, obdarz mnie, proszę Cię, serdecznym nabożeństwem do Twojego dzieciństwa, jak to czyniłeś z wielu innymi duszami, które zapominały o wszystkim i które nie mogły nic innego miłować, tylko Ciebie, gdy wpatrywały się w Dzieciątko Jezus. Prawda, że były to dusze czyste, a ja jestem nędznym grzesznikiem, lecz i to jest prawdą niezawodną, że stałeś się dzieciątkiem dla pobudzenia do miłości ku sobie grzeszników. Tak jest, Boże mój, byłem grzesznikiem, lecz teraz miłuję Cię z całej duszy i nic innego na świecie nie pragnę, tylko Twojej miłości. O Maryjo, udziel mi chociaż małą cząstkę tego nabożeństwa, z jakim karmiłaś Dzieciątko Jezus.
Pójdź do Jezusa wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o dusze, obmyte we łzach pokucie skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez Życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzeszo wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.